Nagraj.
Oto nasza dziesiąty grzyb.
Babci mi wyślesz wszystkie nagrania.
Jest! Mam dziesiątego grzyba.
Dobra, Franek.
Jesteś zły?
Nie, bo musisz, e, bo jeszcze tego nie zrobiłem, to może broniłeś się go zrobić.
Bo był grzyb.
To zatrzymaj to, potem ja to wyłączę, okej?
W domu. Do, do, w domu.
Ty nie rozumiesz? Ja potem po prostu mówię.
W domu.
Ale posłuchaj mnie. Ja to nagranie wyłączę potem.
Nie tak szybko. Jeszcze zdepnę właśnie grzyba. Bierzemy. Bierzemy.
Nie.
Ten go, tego bierz.
Nie.
Tego dużego.
Nie. Ten już dostał.
On jest, on jest prawdziwy. Ten prawdziwy dostałeś.
O nie. O tego też nie. To ochyda.
Dziadek bo go potem obierze.
No właśnie, a to jest nasz dwunasty grzyb.
Ale tutaj jeszcze jednego masz.
No widzę.
O Boże.
Nie, dziękuję.
Tobie, o, rzuć.
Tego nie dziękuję.
A tamten?
Tego nie.
O Boże.
Nie, to sam.